Czy kiedykolwiek czułeś się tak, jakbyś był dla innych tylko opcją, jednym z wielu wyborów? Może wykonałeś trudne zadanie lub zrobiłeś coś bardzo ważnego, a mimo to nie spotkałeś się z docenieniem? To trudna sytuacja. Ale życie uczy nas, że czasami nawet najlepsze intencje i wysiłki mogą pozostać niezauważone. Co więcej, próba zadowolenia ludzi, którzy nie odwzajemniają naszego zaangażowania, może prowadzić do głębokiego cierpienia. Jeśli doświadczasz takich sytuacji, istnieje sposób, by zmienić swoje położenie i stać się priorytetem w życiu innych. Wystarczy zastosować kilka skutecznych zasad. Oto siedem kroków, które pomogą ci zyskać uznanie i być traktowanym z należącym szacunkiem. Zacznij od siebie. Ustal swoje priorytety. Pierwszym krokiem jest upewnienie się, że to ty jesteś priorytetem we własnym życiu. Nie możesz kontrolować uczuć innych, ale masz wpływ na to, jak traktujesz siebie. Skup się na swoich potrzebach i rozwoju. Pamiętaj, że nie możesz dać innym czegoś, czego sam sobie odmawiasz. Dbaj o siebie z taką uwagą, jakiej oczekujesz od innych. Unikaj bycia zawsze dostępnym. Ludzie bardziej cenią to, co jest trudno dostępne. Jeśli zawsze jesteś na wyciągnięcie ręki, inni mogą traktować twoją obecność jako oczywistość. Pokaż, że twój czas jest wartościowy. Dostosowuj się do innych tylko wtedy, gdy to naprawdę pasuje do twoich planów. To nie oznacza bycia całkowicie niedostępnym, ale raczej szanowanie swojego czasu. Bądź gotowy odejść. Znaj swoją wartość i nie akceptuj zachowań, na które nie zasługujesz. Pokaż, że masz odwagę opuścić osoby, które cię nie szanują. Taka postawa nie tylko buduje twoją niezależność, ale również sprawia, że inni bardziej cię doceniają. Właściwe osoby zrobią wszystko, aby zatrzymać cię w swoim życiu. Stwórz strach przed utratą. Ludzie często bardziej motywuje strach przed utratą niż chęć zdobycia czegoś. Pokaż, że masz własne życie poza relacją. Spędzaj czas z innymi ludźmi i nie dziel się wszystkimi szczegółami swojego życia. To zbuduje w drugiej osobie chęć zabiegania o twoją uwagę. Zachowaj odrobinę tajemnicy. Tajemniczość przyciąga. Nie musisz od razu dzielić się wszystkimi szczegółami swojego życia. Dziel się swoimi pasjami i zainteresowaniami w sposób, który pobudza ciekawość. Pamiętaj, że ludzie częściej myślą o tym, co jest dla nich zagadkowe. Przestań inicjować komunikację.
Jeśli to ty zawsze inicjujesz rozmowy, druga osoba może się przyzwyczaić i zacząć traktować cię jako oczywistość. Cofnij się o krok i zobacz, co się stanie. Jeśli komuś naprawdę na tobie zależy, zainicjuje kontakt. Buduj własne szczęście. Twoje szczęście nie powinno zależeć od innych. Znajdź rzeczy, które sprawiają ci radość i realizuj swoje cele. Kiedy jesteś szczęśliwy i spełniony, przyciągasz ludzi, którzy chcą być częścią twojego życia. Twoja niezależność i poczucie własnej wartości będą przyciągać innych jak magnes. Pamiętaj, że wartość twojego życia nie zależy od tego, jak widzą cię inni. Buduj siebie, rozwijaj swoje pasje i twórz piękne życie, a ludzie, którzy cię docenią, sami się pojawią. Zamiast gonić za aprobatą, skup się na tworzeniu wspaniałego świata wokół siebie. Motyle zawsze przylatują do najpiękniejszych ogrodów. Otaczaj się ludźmi, którzy cię inspirują. Ważne jest, abyś wybierał ludzi, którzy wspierają twoje marzenia i doceniają twoją obecność. Relacje z osobami, które cię motywują i cenią, wzmacniają twoją pewność siebie i pomagają dostrzec własną wartość. Unikaj toksycznych relacji, które tylko obciążają i odbierają energię. Twój czas jest cenny, więc poświęcaj go osobom, które naprawdę na niego zasługują. Praktykuj wdzięczność i otwartość, choć może się wydawać, że to inni powinni doceniać ciebie. Praktykowanie wdzięczności może przynieść niespodziewane korzyści. Podziękuj ludziom, którzy są dla ciebie ważni i wyrażaj swoje uczucia w sposób szczery i naturalny. Taka postawa zaraża pozytywną energią i buduje głębsze więzi. Pamiętaj, że docenienie innych nie oznacza zapomnienia o sobie. Ustal zdrowe granice. Granice są kluczowe w budowaniu szacunku w relacjach. Nie bój się powiedzieć nie, kiedy coś nie jest zgodne z twoimi wartościami lub planami. Jasne określenie, czego oczekujesz i czego nie akceptujesz, daje sygnał, że traktujesz siebie poważnie. Ludzie, którzy szanują twoje granice, to ci, na których warto się skupić. Rozwijaj swoje pasje i talenty. Nic nie przyciąga bardziej niż osoba, która ma swoją pasję i żyje z pasją. Kiedy poświęcasz czas na rozwój swoich umiejętności i zainteresowań, emanujesz energią, która jest inspirująca i magnetyzująca dla innych. Twój entuzjazm stanie się nie tylko twoją siłą, ale także sposobem na budowanie znaczących relacji.
Pielęgnuj swoją pewność siebie. Pewność siebie to fundament, na którym opierają się zdrowe relacje. Kiedy wiesz, kim jesteś i czego chcesz, nie pozwalasz innym na manipulowanie tobą ani na traktowanie cię jako opcji. Pielęgnuj swoje mocne strony, ucz się na swoich błędach i pamiętaj, że twoja wartość jest niezależna od opinii innych. Działaj z intencją, a nie desperacją. Zamiast starać się zyskać uznanie za wszelką cenę, koncentruj się na budowaniu relacji, które są autentyczne i wzajemne. Działanie z intencją oznacza wybór ludzi i sytuacji, które wspierają twój rozwój, a nie desperackie poszukiwanie uwagi. Autentyczność jest kluczem do trwałych i wartościowych relacji. Zaufaj procesowi. Nie wszystko dzieje się od razu. Budowanie siebie i swojej wartości to proces, który wymaga czasu i cierpliwości. Zaufaj, że gdy skupisz się na sobie, właściwe osoby pojawią się w twoim życiu w odpowiednim momencie. Czasami odpuszczenie próby kontrolowania wszystkiego pozwala na to, aby życie zaskoczyło cię w najpiękniejszy sposób. Pamiętaj, że w relacjach, tak jak w życiu, chodzi przede wszystkim o równowagę. Jesteś nie tylko opcją, jesteś osobą, która zasługuje na szacunek, miłość i uznanie. Każdy krok, który podejmujesz w kierunku budowania własnej wartości, przybliża cię do świata, w którym będziesz traktowany z należnym szacunkiem. Twoje życie to twój ogród, dbaj o niego, a z czasem rozkwitnie w pełnej krasie. Otaczaj się ludźmi, którzy wspierają twój rozwój. Twoje otoczenie ma ogromny wpływ na jakość twojego życia. Wybieraj ludzi, którzy dodają ci energii i pomagają w realizacji marzeń. Relacje oparte na wsparciu i wzajemnym szacunku wzmacniają twoje poczucie własnej wartości. Unikaj osób, które ciągle cię krytykują lub podkopują twoją pewność siebie. Twój czas jest zbyt cenny, by marnować go na toksyczne relacje. Dziel się wdzięcznością. Wdzięczność ma ogromną moc, która potrafi zmieniać relacje. Kiedy doceniasz innych za ich gesty czy obecność, wzmacniasz więzi i tworzysz atmosferę wzajemnego zrozumienia. Pamiętaj jednak, że okazywanie wdzięczności nie oznacza zapominania o sobie. Dbaj o równowagę między dawaniem a otrzymywaniem. Wyznacz jasne granice. Granice w relacjach są oznaką szacunku zarówno do siebie, jak i do innych. Kiedy jasno określasz, co jest dla ciebie akceptowalne, a co nie, budujesz zdrową przestrzeń do komunikacji. Nie bój się powiedzieć nie, to znak, że cenisz siebie i swoje wartości. Pielęgnuj swoje pasje. Twoje pasje są źródłem twojej wyjątkowości.
Poświęcanie czasu na rozwój talentów i realizację zainteresowań sprawia, że promieniujesz pozytywną energią. Taka postawa przyciąga ludzi, którzy chcą być częścią twojego świata i inspiruje ich do działania. Buduj pewność siebie. Zrozumienie własnej wartości to klucz do trwałych i zdrowych relacji. Nie pozwól, by opinie innych definiowały, kim jesteś. Skup się na swoich mocnych stronach i pamiętaj, że błędy są częścią rozwoju. Twoja pewność siebie zainspiruje innych do szanowania ciebie. Wybieraj autentyczność. Autentyczne relacje opierają się na szczerości i intencji, a nie na desperackim dążeniu do akceptacji. Działaj w zgodzie z sobą i twórz więzi, które wspierają twój rozwój. Pamiętaj, że nie musisz udowadniać swojej wartości. Ci, którzy naprawdę cię cenią, dostrzegą ją bez dodatkowego wysiłku. Zaufaj swojemu procesowi. Rozwój to podróż, która wymaga cierpliwości. Daj sobie czas, aby odnaleźć właściwych ludzi i stworzyć przestrzeń, w której będziesz traktowany z szacunkiem. Odpuszczenie potrzeby kontroli nad wszystkim pozwala odkryć piękno życia i niespodzianki, jakie niesie los. Twoje życie to unikalna historia, której jesteś głównym bohaterem. Twórz wokół siebie świat pełen inspiracji, pasji i szacunku, a odpowiedni ludzie sami się pojawią. Pamiętaj, że najlepsze ogrody rozkwitają, kiedy ich twórca dba o nie z sercem i zaangażowaniem. Dziękuję, że obejrzeliście ten film. Wasze wsparcie jest dla mnie ogromnie ważne i motywuje mnie do tworzenia kolejnych treści. Jeżeli ten materiał był dla was wartościowy, to koniecznie podzielcie się swoją opinią w komentarzach. Co najbardziej zapadło wam w pamięć? A może macie własne doświadczenia lub wskazówki, które chcielibyście dodać? Pamiętajcie, że każdy wasz komentarz nie tylko pomaga mi lepiej zrozumieć, co was interesuje, ale także wspiera rozwój tego kanału. Serio, wasza aktywność to klucz do sukcesu. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, zasubskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Dzięki wam możemy razem budować tę społeczność. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, jeśli film wam się podobał. A teraz do zobaczenia w komentarzach. Czekam na wasze myśli i pomysły.